Witam wszystkich serdecznie. Tak właśnie wygląda w Zielonej Górze 10. edycja festiwalu Graffiti Marmolada. Jakoś tak, Graffiti Jam, bo marmolada to przecież inaczej dżem, ale w tym roku ta marmolada jest <clears throat> z owoców, zobaczcie, z awokado, bo to jest taka zielona marmolada, czyli tłem tej marmolady, tło to jest owoc awokado. Tu mamy już piękną, futurystyczną kobietę namalowaną w takim stroju kosmicznym. Zobaczcie, jak to wygląda. To mi do złudzenia przypomina mural w Singapurze. Tam były takie postaci namalowane na całą ścianę. Tutaj powstaje coś nowego. Jeszcze nie gotowe. Tutaj dobrze wszystkim znana mordka. Na razie same tylko... Tak, przecież to jest niemalże symbol Zielonej Góry, te takie mordy.
Tak?
<laughs> Jesteś autorem tego, tak?
Tak.
Podziwiam.
Nice, bro. Golden.
No i goście z zagranicy też słyszę, są zaproszeni.
Wszyscy są, proszę pana, dzisiaj to jest festiwal sztuki. Naszej ukochanej.
Tylko mówię, że dżem jest z awokado w tym roku.
<laughs> To zależy, z czego się upichci, nie?
<laughs> No ten jest upichcony z awokado albo z kiwi, bo cały zielony. No ale w końcu to Zielona Góra, to zobowiązuje. Dobra, idę zobaczyć dalej, co tutaj powstaje ciekawego. Tutaj będzie twarz kobiety, która sączy sobie jakiegoś drinka. No a tutaj po tej stronie mamy samych cieniasów. No bo tylko cieniasy malują w cieniu. Natomiast gamonie po słonecznej stronie. Ale to, że oni są cieniasy, to nie znaczy, że źle namalują. Będzie ładnie. Na pewno. Przyjadę jeszcze jutro zobaczyć, co tutaj się postarali. O, jeszcze tutaj jest. O i piesek, zobaczcie, już coś powstaje. Jest piesio tam namalowany na murku. Zobaczymy do tych, co najniżej. No wiadomo, no chłopacy zanim się wybiją na wyżyny, to są skazani tutaj malować takie po prostu najniższe kondygnacje, ale jak pokażą klasę, to następnym razem będzie już ściana reprezentacyjna do nich należeć. Drzwi to raczej ja bazgrał, ja bym przemalował to, ale nie, to nie gotowe, to dopiero w trakcie powstawania. Szkic to jest dopiero, bo nie ma nic gorszego jak piękny, artystyczny mural zdewastowany przez gówniarzy i pobazgrany jakimiś tam markerami, a tu będą same artystyczne.
I teraz no i tutaj mamy tą słoneczną stronę. Niestety tutaj jeszcze nic nie ma. Natomiast ta wielka ściana wygląda mi na to, że ona będzie cała w napisach. Chociaż zobaczcie, tu jest szkic jakiegoś takiego dziadka, jakby Gandalfa, takiego ducha gór, jakby to powiedzieć. Ci z Dolnośląskiego będą wiedzieli, o co chodzi. No i to się wszystko dopiero zaczyna. Ja tu przyjadę jutro. Jutro na pewno. No niekoniecznie vloga, to nie jest na żywo. Ja sobie kręcę taki film na YouTube. No i ponownie jestem tutaj od strony cienia. I tutaj widzę na samym rogu pan maluje twarz kobiety, która jest ledwo co zarysowana na razie kredą, ale to może być bardzo ciekawy rysunek. Tak jak to wielokrotnie powtarzałem, że cenię sobie najbardziej właśnie takie rysunki realistyczne, a napisy troszeczkę mniej. Także jestem ciekaw efektu końcowego. No tylko że ja z polskiego słaby byłem i później bez tego, bez aptekarza przy boku nie jestem w stanie rozczytać tych napisów, jaka to literka, nie? A pismo obrazkowe do mnie bardziej, bardziej przemawia. <laughs> Oj, tutaj to będzie też ciekawe, bo tam chyba widać jakąś dłoń. Palec wyraźnie widać i czacha, ja pierdzielę, czacha będzie. No właśnie ten motyw czaszki bardzo często się w grafikach powtarza. Także już mi się podoba. <laughs> Ale z tych literkowych notatek to ja nie rozumiem absolutnie nic. To jakiś kod po prostu dla sztucznej inteligencji tylko zrozumiały. Efekt końcowy pokażę wam jutro, jak przyjadę tutaj jeszcze raz. I tak właśnie powstają wspaniałe obrazy. No ta dziewczyna jest naprawdę fajna.
Ale nie, to w obiekcie tak, to w obiekcie ten, ale One Love teraz będzie.
Tam jest z techniką, z taśmą klejącą malowane. Jest ściągawka, jak widać. No i znowu jestem tutaj od strony cienia, obserwować, co tutaj powstanie. Napis nabiera konturów, ale wśród tych wszystkich artystów zaobserwowałem taki trend. Prawie że nie ma ani jednego graficiarza, który sam siebie nie pomalował. Tutaj pan oczywiście zadbał o to, żeby mieć pomalowane nogi, drugi pan tak samo. To po prostu choroba zawodowa, musi to być. Chociaż tutaj ten pan od czachy, o tutaj pan od czachy chyba stanowi wyjątek. Pan sam siebie nie pomalował jeszcze. No i te wszystkie literki, te znaczki zostają zamalowane i zostanie po prostu samo najważniejsze. Zostanie sam obraz.
I u góry rusztowanie częściowo zasłania, ale kufelki piwa wyglądają apetycznie. Ale co tam będzie jeszcze powyżej? Na razie ciężko zgadnąć. I oto tak wygląda nowy mural w mieście w całej okazałości. Mural otacza cały budynek. No i w dniu dzisiejszym dopiero jest rozbierane rusztowanie. A mamy 26 września 2024 roku. No i pokazuję te arcydzieła, które tutaj powstały. Mamy tego sinego magika. Nazwę artysty nie zapamiętałem, ale jest chłopak bardzo rozpoznawalny. Ma trzy chyba takie murale w Zielonej Górze na trasie północnej, na ulicy Dzikiej oraz ten tutaj, oraz jest też w Nowej Soli. No i tutaj mamy autorstwa murale Kamila Tobiasza. Kamil Tobiasz.com jest tam napisane.
Pidek. Proszę bardzo, to jest Pidek. Taki stworek na pewno w Zielonej Górze jest bardzo rozpoznawalny. Tam jest gościu z winkiem. Też bardzo fajny malunek. Tutaj dziewczyna z drinkiem. No i jeszcze jest jeden taki namalowany, bardzo fajny napis nad daszkiem, ale ja go będzie dodany w formie zdjęć do mapy. Niesamowicie fajna jest ta filiżanka, którą tutaj staram się pokazać pod nieodpowiednim kątem, bo jeszcze stoi jakiś kontener na nieszczęście. No tutaj widać lepiej tą filiżankę z takim okiem. No i jakaś astronautka. Bardzo ładnie namalowane. To widać talent. Naprawdę w takim malunku się przejawia realizm w malowaniu postaci. To nie są jakieś napisy. Takie coś lubię najbardziej. No i mamy goryla. Proszę bardzo. Tutaj jest jakiś napis. No i tutaj mamy dzieło autorstwa Łukasza Chwałka. Oraz na sam koniec zobaczymy, jak wyszedł Liczyrzepa, czyli duch gór. No i tutaj już końcóweczka. Jeszcze tutaj jest jakiś taki wężyk namalowany. Przechodzę do portretu dziewczynki. Tu jest portret dziewczynki. Proszę bardzo. No i czacha. Czacha też jest bardzo fajna, tylko tutaj trzeba przez płotek skakać, żeby ją sfotografować na wprost. No i to wszystko. Tak wygląda graffiti, lokalizacja i zdjęcia w opisie.